Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak radzą sobie mężczyźni, którzy decydują się na najgłębszą intymność ze swoimi żonami, ci, którzy z oddaniem i pożądaniem ssą kobiece waginy? To pytanie może wydawać się tabu i odzwierciedla jedną z najbardziej intymnych form więzi i seksu, miłość w dzisiejszym związku, o której wiedziałaś ebuele. Chcę podzielić się refleksjami i przemyśleniami na ten temat w oparciu o badania, doświadczenia życiowe i refleksyjną perspektywę, która, mam nadzieję, pomoże Ci lepiej zrozumieć ten wymiar intymności w praktyce seksu oralnego w życiu prywatnym i prywatnym. Mineta była przedmiotem licznych badań i analiz z zakresu psychologii, a medycyny seksualnej jest aktem wykraczającym poza to, co czysto fizyczne, wkraczającym w obszar emocjonalnej i duchowej więzi dwojga ludzi, jak wynika z badań przeprowadzonych przez terapeutów par i mężczyzn praktykujących seks oralny z małżonkami, wykazując wysoki poziom empatii, wyostrzone wyczucie pragnień drugiej osoby i autentyczne zaangażowanie w obopólną satysfakcję, to poświęcenie nie ogranicza się do momentu samego aktu, odzwierciedlając stałą dyspozycję do troski, ponieważ pielęgnowanie związku jako całości jest odzwierciedleniem ich zdolności do odłożenia na bok własnej niepewności i skupienia się na miejscu i połączeniu dzielonym przez tę klasę mężczyzn na ziemi. Starają się zadowolić swoją parę w cielesnym sensie, który tego pragnie, dotknij ich duszy, tworząc więź wykraczającą poza kontakt fizyczny. Podczas spotkań z terapeutą często obserwuje się, że mężczyźni, którzy chcą w pełni zaangażować się w tę formę intymności, mogą wykazywać wyższy poziom otwartej i szczerej komunikacji także w innych aspektach związku. A akt ssania pochwy żony nie jest postrzegany jako prostą techniką seksualną, jako wyraz głębszego pragnienia połączenia i wzajemnego zrozumienia. Mężczyźni ci mają czas na rozwinięcie szczególnej wrażliwości na emocjonalne i fizyczne potrzeby swoich par, co wzmacnia więź między nimi. Praktyka ta staje się jednym ze sposobów mówienia bez słów, aby wyrazić uczucia i pragnienia, które czasami trudno zwerbalizować i które bez embargo znajduje wyjście z czułości i poświęcenia z tym, który oddaje się na miejsce swojego partnera, aby ci opowiedzieć, to prawdziwa historia, która ilustruje tę rzeczywistość i może to stanowić refleksję dla wielu osób, na przykład pary, która po ponad 30 latach małżeństwa zdecydowała się na terapię, ponieważ czuła, że ich intymna więź została utracona.
On nie chciał uprawiać seksu oralnego z żoną, ponieważ się bał niespełnienia jego oczekiwań, co wpłynęło na jego poczucie własnej wartości. Jego żona, która rozumiała jego obawy, odczuwała brak tej intymności jako głęboką utratę w glebie ciała fizycznego w istotny sposób emocjonalnie z nim. Z czasem i pod okiem jego terapeuty, oboje mogli przezwyciężyć te wyzwania, a mąż na nowo odkrył znaczenie tej intymności, a dzięki wsparciu i zrozumieniu żony ponownie odnaleźli się w związku, który ożywił ich życie seksualne na ziemi. Pokazuje także, że najprostsze i pozornie drobne gesty mogą mieć największą siłę, jeśli chodzi o ożywienie relacji w psychologii seksualnej, która uczy nas, że miejsce to nie tylko fizyczna reakcja na bodźce, które są także zjawiskiem głęboko zakorzenionym w naszej psychice i emocjach mężczyzn, którzy oddają się aktowi ssania pochwy swoich żon i mogą być bardziej świadomi znaczenia wspólnej przestrzeni, rozumiejąc, że akt dawania może być tak samo satysfakcjonujący, jak otrzymywanie tych mężczyzn według kilku badania, które pozwoliły lepiej zrozumieć kobiece ciało i jego funkcjonowanie jak pełniejszy sposób zadowolić swoje pary. Ten poziom zrozumienia i rezultatów utwierdza w przekonaniu, że prawdziwe miejsce w związku zostaje osiągnięte, gdy oboje członkowie są w równym stopniu zaangażowani w zapewnienie, że druga strona czuje się kochana, szanowana i głęboko związana w tym procesie. Mężczyźni uczą się być bardziej otwarci i zwracać uwagę na ważne gesty i potrzeby, które czasami pozostają niezauważone na początku codziennego życia. Wiele osób może uważać, że seks oralny jest aktem czysto fizycznym, zwykłą techniką seksualnego repertuaru pary, jednakże chcę cię zaprosić na więcej występów i zastanowić się nad głębszym znaczeniem, jakie ten akt może mieć w życiu pary pozostającej w intymnym związku, gdzie szacunek i wzajemność są podstawą, a seks oralny staje się potężną manifestacją więzi emocjonalnej, która istnieje między dwojgiem ludzi. To sposób powiedzenia kocham cię bez potrzeby użycia słów, gest, który może wzmocnić związek i utrzymać ducha miłości i namiętności przy życiu przez lata. Nawet w wielu kulturach ten akt jest uważany za symbol szacunku i podziwu dla pary jako sposobu na uhonorowanie swojego ciała i bycia całością. Badanie opublikowane w czasopiśmie Medycyny Seksualnej wykazało, że pary, które włączają seks oralny do regularnej części swojego życia seksualnego, muszą mieć większą ogólną satysfakcję w ich związku oraz lepszą komunikację i większą stabilność emocjonalną. Mężczyźni aktywnie uczestniczący w tego typu intymności mogą być bardziej otwarci na odkrywanie i zaspokajanie potrzeb emocjonalnych i seksualnych swoich par, Nie oznacza to jednak, że w ich praktyce seks oralny jest jedyną kluczem do udanego związku, ale jest wskaźnikiem chęci pogłębienia intymności i wspólnej pracy na rzecz utrzymania zdrowego i zrównoważonego związku. W tym sensie seks oralny staje się metaforą wzajemnego zaangażowania i przejawem chęci dawania i siebie otrzymywać w równym stopniu i dbać o wzajemne dobro we wszystkich aspektach. Przez lata nauczył się, że na prawdziwą intymność w związku nie składa się tylko to, co dzieje się w łóżku, ale to, jak na co dzień traktujemy naszą parę z mężczyznami, którzy z miłością i oddaniem ssą waginy swoich żon, którzy zwracają uwagę na codzienne szczegóły, którzy słuchają z zainteresowaniem wobec obaw swojej pary i którzy są gotowi podjąć wysiłek, aby podtrzymać powołanie do miłości. Ci mężczyźni rozumieją, że intymność to podróż, która nadal jest przygodą, w której oboje muszą aktywnie uczestniczyć, aby ją utrzymać. Głęboka i trwała więź jest niezbędna, to nie tylko akt fizyczny, ale sposób wyrażenia i potwierdzenia miłości i zaangażowania, jakie jedno łączy z drugim. Nie chcę, żebyś myślała, że każdy mężczyzna uprawiający seks oralny jest automatycznie dobrym mężem lub idealną parą w każdym związku. Wyjątkowe i to, co sprawdza się w przypadku pary, nie może być sobie równe, bez jednak tego, o czym można tylko zdecydować, a mężczyźni, którzy chcą odkrywać tę formę wieku ze swoimi żonami, mogą być tymi, którzy głęboko cenią więź emocjonalną i fizyczną, którą dzielą mężczyzn, którzy rozumieją, że miłość i pragnienia mężczyzny oraz że prawdziwa satysfakcja w związku leży w zdolności obojga do sprawienia, by druga osoba czuła się kochana, doceniana i głęboko związana. Gdy następnym razem zastanowisz się nad tym tematem, chcę, żebyście pamiętali, że intymność to podróż, która odbywa się ręka w rękę z osobą, która kocha mężczyzn, którzy decydują się ssać waginy swoich żon na ziemi, szukają miejsca, w którym mogliby być, ale także przyłączają się do głębszy poziom, gdzie ich ciała i serca spotykają się i splatają w cichym, ale potężnym uścisku i jest to podróż wzajemnego odkrywania, podczas której każda pieszczota, każdy pocałunek i każdy gest miłości mają moc wzmacniania i odnawiania utraty więzi, które łączą się w jednym punkcie, dlatego chcę, żebyście o tym pamiętali za każdym razem, gdy tam są. Prawdziwej intymności nie mierzy się jedynie czynami, które wykonujemy, lecz jedynie intencją i miłością, która za nimi kryje się, w chwilach poddania się i bezbronności, gdzie relacje stają się silniejsze, gdzie powstają połączenia, Stają się głębsze i bardziej znaczące, każdy gest, każde działanie jest okazją do zbliżenia się do osoby, którą kochamy, do zbudowania relacji, która na gruncie będzie satysfakcjonująca, ale która będzie trwała i przepełniona miłością. Teraz przed pożegnaniem zapraszam do refleksji, co opowiedzieliśmy dzisiaj, i zabierz tę mądrość ze sobą do swojego życia, jeśli masz pytania. Jeśli chcesz podzielić się swoimi przemyśleniami lub po prostu chcesz posłuchaj więcej historii i refleksji, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Wiesz, zobacz, jeśli podoba Ci się ten film i zostaw komentarz, udostępnij tę wiadomość tym, którzy wierzą, że możesz znaleźć wartość w tej mądrości, która karmi się doświadczeniem, a każda refleksja jest pozorem, który możemy wspólnie zapamiętać.